Cześć, tu Marcin z kanału C C Z, Czas coś zrobić, a to jest kolejny odcinek z wyzwania trzydzieści tysięcy. Słuchajcie, to chwilka przerwy, święta i, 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 i trochę, trochę, trochę musiałem sobie zrobić przerwę od, e, żeby ogarniać inne rzeczy. Ja myślę, że e, mimo, że te vlogi będą poświęcone no, tym trzydziestu tysiącom, trzydziestu tysiącom, czyli zarobieniu na tym, co robię, e, ja będę wrzucał może tygodniowe również niezwiązane z, z właśnie z wyzwaniem, tylko dodatkowe jakieś rzeczy, które robię w tygodniu. Może w ten sposób też was aż co zainteresuje. Natomiast słuchajcie, e, jedna rzecz, widzicie, grawerki nie ma, znaczy jest, wyjechała, ale dzisiaj odcinek e, chwali post? No nie wiem, jakby nic się nie dzieje przez ostatni tydzień, bo nic nowego nie tworzę z, z materiałem, z nowymi projektami. E, natomiast słuchajcie, przyszł sprzęt w ramach współpracy z marką TOOCAA. A i zobaczycie, dzisiaj sobie skręcimy taką nową grawerkę, która jest podobna do tej, której, którą mam, natomiast no zobaczycie, jest fajniejsza, na pewno jest dużo fajniejsza. I dzisiaj zrobimy rozpakowanie, małą prezentację w tym odcinku. No i zobaczycie, to popróbujemy, sprawdzimy, co tam mamy. A mamy dużo gadżetów do niej, więc myślę, że będzie co oglądać, więc zapraszam do oglądania. Słuchajcie, ja już wyrzuciłem jakby urządzenie z pudełka, wyciągnąłem, natomiast yy, patrząc na razie robi wrażenie. No, kawałek fajnego aluminium. E, dobra, biorę się za skręcanie, bo chyba trochę mi zejdzie czasu, bo to chyba nie jest takie proste, ale zaraz zobaczymy, wyciągnę instrukcję, więc włączam kamerę jakiegoś timelapsa i oglądajcie dalej.
Słuchajcie, jest trochę głośno, ale ja się trochę uczę. Takie coś już mam wycięte. E, to było, słuchajcie, wgrane na, na pendrive'ie w zestawie. Powiem wam, że elegancko to wycięło. E, no chwila, moment, nie wiem, pięć minut. Mm, jestem zaskoczony. E, natomiast jeszcze się uczę tego, bo tam jest trochę inne oprogramowanie, e, więc no muszę zobaczyć, co tam jest, co tam się da, e, że tak powiem, ogarnąć. E, ja teraz próbuję coś sobie tam wypalić próbnie. E, no zobaczę, zobaczę. Całkiem, całkiem fajnie to wygląda. E, do tego mamy, widzicie, w zestawie rurę, która wychodzi sobie tam, e, pompkę i w koło mamy ledy. Tak, w koło są ledy. Tylko tu muszę coś chyba nie wsunąłem, bo mi się ta część nie pali i ta się pali. Więc tu muszę coś zerknąć, więc... Więc jest nieźle, no. No dobrze, słuchajcie, trwają testy. Eee, tutaj wypaliliśmy, wycięliśmy sobie eee, literki. Bardzo fajnie to poszło, jestem pod wrażeniem. Naprawdę jestem pod wrażeniem, słuchajcie. Nie to, że, że dostałem sprzęt i, i reklamuję go bardzo mocno, natomiast naprawdę jestem mocno pod wrażeniem. Wentylator trochę mocno szumi, ale uważam, że jest yy, fajnie. Teraz robimy coś takiego, czyli wycinamy takiego motylka.
Taki nowy projekt, więc yy, no, ja teraz włączę tutaj kamerkę, żebyście sobie mogli oglądać, jak to się fajnie wycina. Eee, no to będzie trwało pięć, koło dwudziestu minut aż, aż. Przypomnę, że na tej wcześniejszej grabarce trwało to dużo, dużo dłużej, więc yy, no zobaczymy. Także ja jestem pod mega wrażeniem, a was włączam, żebyście sobie mogli obejrzeć takiego timelapsa. Dobra, słuchajcie, teraz trochę ciszy będzie i zobaczymy, jak to wyszło. Może za bardzo się obcięło z tej strony, ale efekt uważam, że jest wow. Naprawdę mega mi się to podoba. I teraz zobaczcie, ja sobie to pomaluję na jakiś tam kolor. Eee, to od spodu można dać coś innego. I będzie, słuchajcie, takie coś do sprzedaży. Mm, tu można wypalić imię na przykład czyjeś, jakby ktoś chciał, z takim motylkiem. On nie zupełnie musi być... O, może on tak być. Moim zdaniem bardzo fajny, a tu można pod spodem w ogóle jakiś materiał przykleić, żeby to było w ramach jakiegoś witraża, witrażu. Więc no, fajne. Jestem mega zadowolony.
Dobrze, słuchajcie, nasze, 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 nasz motylek wysechł. Niestety źle zrobiłem jedną rzecz, ponieważ o tutaj e, zostały nam te czułka, e, ale mniej więcej tak to wyszło w takim kolorze. Możliwość zamówienia w każdym kolorze tak naprawdę. E, ja sobie kupię po prostu odpowiednie spraye i sobie to jakoś e, ogarnę. I oczywiście tutaj na dole będzie możliwość e, wypalenia chociażby jakichś inicjałów, czy co tam będziecie chcieli, imienia. Coś takiego trafi, powiedzmy, w ramce e, około trzydziestu do trzydziestu pięciu złotych będzie coś takiego kosztować. E, więc no, napiszcie, jak wam się podoba, co ty myślicie. E, ja No ja coś takiego będę, że tak powiem, wystawiał. Ramka czarna, ewentualnie inny kolor, e, będzie możliwość zamówienia. Ale my wracamy jeszcze, słuchajcie, do testów naszego urządzenia, bo kurde, naprawdę mi się podoba. Mm. E, I ja już widzę wasze komentarze, że przecież dobra, dostałeś, to chwalisz, ale naprawdę mam porównanie z wcześniejszą grawerką i z tą, no i wygląda to zupełnie inaczej i bardzo mi się podoba.
Że jest całkiem spoko.
Więc jest naprawdę... Jeżeli chodzi o, pro, o poprogramowanie, słuchajcie, już, e, to na stronie TOOCAA jest takie gotowe online'owe, tu się łączycie z aplikacją. Mm, ewentualnie e, o, about, dobra. E, laser G R B, tradycyjnie, o. E, ja resetowałem komputer, więc dlatego też tak to wygląda, ale ta aplikacja pozwala też Wam na, no właśnie, na, na wypalanie, e, no, używanie tej grawerki jako, jako, że tak powiem, sterownika. E, co ważne, o czym nie powiedziałem. Słuchajcie, w trakcie pracy nie możecie otworzyć tego urządzenia, bo wyskoczy błąd, zatrzyma się. Fajne, mamy dwa zawiasy. Dodatkowo tu mamy brud, kurz, ale tu mamy ledy, co pozwala nam na oświetlenie miejsca pracy. Tu mamy wentylator, który wyciąga nam ten cały syf. Rura.
która idzie w tym momencie za okno. Ja mam w zestawie jeszcze, słuchajcie, pompkę, okulary, bardzo fajna rzecz. No, a dla mnie jeszcze mistrzostwo jest to, gdzie mamy, słuchajcie, taki fajny zestaw, no, do skręcania. Jeszcze muszę obczaić, bo tu widzę, że tu mamy pewnie Bluetootha albo Wi-Fi i pewnie z aplikacji. Jeszcze muszę zaraz sobie ogarnąć, może z aplikacja do tego. Eee... Słuchajcie, e, tak jak widzieliście, grawerka e, bardzo fajnie głęboko to wycina. Ja muszę się troszkę jej nauczyć, bo może gdzieś tam w mocy, czy w czymś muszę ją poprzestawiać, bo nie potrzebuję aż tak głęboko wypalanych mm, napisów. Natomiast, e, no właśnie, natomiast e, w dalszych odcinkach pewnie zobaczycie, jak ona działa e, w moich projektach. Jest kilka rzeczy, które chcę zrobić i ona mi ułatwi. Dziękuję firmie TOOCAA za L dwa urządzenie, które mogę dzięki im, nim testować. No właśnie, a to może być rozwój taki dla mnie. No, także ten. Także dzięki za dzisiaj. Zostawcie swój komentarz i rzućcie kilka pomysłów, które można wykonać. A ja tutaj zaraz przykleję klejem, tym razem takim, eee, właśnie takim przykleję. A tutaj zobaczcie, się robi pewne logo pewnej firmy, zaprzyjaźnionej tak naprawdę trochę, więc do chłopaków też pojedzie takie coś, ee, no właśnie, taki mały prezent w ramach współpracy z nimi. Ee, no. Także ja jeszcze raz Wam bardzo dziękuję. Zostawcie komentarz, napiszcie, co można by jeszcze fajnego zrobić. Ja już mam wiele pomysłów do realizacji i, i zobaczycie w dalszych odcinkach. Także wracamy z wyzwaniem. Ten odcinek poświęcony był w sumie temu urządzeniu, ale czemu o tym nie powiedzieć, skoro coś dostałem, więc wiecie, to tak, no tak to działa, no. Dobra, dzięki, nie przedłużam, do następnego, cześć, hej!